Skillowy Paweł.
Mhm.
Ja aspiruję na profesjonalnego zawodnika. Ty kurwo! Uuu!
O ty kur... Gnoju.
<laughs> A ty też dasz głowę! Co to było?
Nie, ja ci dałem głowę za dwadzieścia, no co to jest?
<laughs> Ale ty co?
Sprawdź nowy event świąteczny na stronie. Odbieraj codzienny skin z kalendarza adwentowego. Otwieraj skrzynki i zgarnij super drop. Pnij się w rankingu i zgarniaj nagrody. Ulepszaj swoje skiny i pomnóż ich wartość. Kliknij pierwszy link w opisie i odbierz prezent od Mikołaja szybciej w tym roku.
Pierdolone low gravity! No nie mogłem! Boję się tego upgrade'u. Dobra. No patrz! Nie już! Kurwa, ta jebana! Nie no, kurwa! Hmm? Aaaa!
Nie!
<laughs> A miał plan wyczekać i zaatakować typowy tygrys z Fordonu. Ja mam znowu ten Noktywizjaty? O co chodzi? Byłem jako nagroda tam, że z gierka ze mną.
Ja nie mam.
Od największych płat.
No kur... No dostał heada!
A heada to heada dostałem.
I nie padł, no.
Zablokowałem się o śmietnik, no.
Roz, rozkraczył.
Co tam robił? Nie.
Chuju. Co jest?
Ile ty masz?
Ile masz? <laughs>
<laughs> O kurwa! Nie można w smoke wchodzić! Ile miałeś?
No. pięćdziesiąt trzy.
Nie, ja miałem sto! Ej! Gruby! <laughs> Oj!
O nie! Ała!
O! O! Przeskoczył nad kulą! Knut gimnastyk! O ty karakanie.
Nie, dobra. Oszukujesz. Jesteś za mało, nie da się cię trafić. No w dupę se wsadź te kule.
Wiesz, Paweł, że to już będzie full profeska.
A ty znasz tą mapę, Mateusz, już rozumiem.
Coś tam znam, ale nie jakoś, wiesz, wybitnie. Ty pizda jesteś.
Co?
Ej, kurwa, ruchają nas!
A to jest bliziutko czy chamsko tak?
<laughs> Jak dostał bombę.
Odruchowo, super.
Mamy odstęp między sobą.
O kurwa. Nie.
Pali się.
Nie wierzę, że nie zgasiliśmy. Nie wiem, czy jest sens teraz ruszyć.
Nie ma co.
Nie, brama, podest.
Nie, odpuśćmy, odpuśćmy. Paszkę kręcić?
Kurwa, dawaj!
Lewo, prawo?
Nie, nie zmieniaj nic, kręć.
Nie, to przecież nie ma sensu tak! Kurwa!
Izak dostał pięćdziesiąt subów właśnie.
Co?
Podobno. Ta.
Ja pierdolę, idę krzesło rozjebać.
Nie no, czemu strzeliłeś ty?
Ej, wziął kartkę!
Nie wziął kartki, niemożliwe.
Co?
Daj shota.
Góra, piłowo jeden B przez.
Dwóch długa. Ja nie wiem, jak on tego nie dostał. No kurwa, no powiem...
Zdrówko.
Proszę. A! Strzeliło mi coś w żebrach. A!
Ci dać.
Janek, no przepierdalane.
Nie ma sensu?
Imo, imo no kurwa z siedem procent szansy, no.
No jest, no, a jak da?
No jak chcesz, twój kol. Już i tak wjebaliśmy tyle, że już kurwa już mi...
No.
Już mam w chuju wszystko tak naprawdę.
Zostaw jak je. Albo nie, mielni siedem razy. Bo słyszałem coś, bo mnie chwilę nie było, ale coś tam słyszałem, że wszystko możemy dziś, tak? No i gej.
Nie, tam nie chce mi się kurwa.
No nie pierdol, że... A jakby było dziesięć procent, to by dało, nie?
Sub na kreskę, alo. Nie, już ostatnio tyle dam tych subów, muszę się zastanowić. Bo mam podejrzenia, że są subskrypcje niespłacane, alo. A ostatnio codziennie coś kupuję. Wydaje mi się, że ktoś mnie robi w chuja. Jeszcze nie wiem kto, ale muszę z Lenubem o tym pogadać.
Dwa amo. Dobrze, kurwa, dawaj go.
Kurwa, ja nie wiem, co się dzieje.
Nice, nice. Napierdalasz, napierdalasz, dobrze.
Stój z antyfleszem, może jakoś tam longa, ja będę wcelowany.
Jo!
No zobacz, tam raz rozwiązał, mnie rozjebał.
<laughs> Ile skrzynek? Trzy?
Tak. Ale to jest ta skrzynia Joker?
Nie pamiętam tak w ogóle.
Ja coś pamiętam.
Nie no, kurwa.
Trzy petki, kurwa, co jest? <laughs>
Ja myślałem, że może kurwa poprawię sobie humor na szufli, na tym, a...